Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam Was w kolejnym odcinku Geek Factor News, który tradycyjnie zaczynamy od ogłoszeń parafialnych. Słuchajcie, ogłoszenia parafialne. Jesteśmy z powrotem po długiej przerwie. Niebawem zrobimy z Basią jakiś Q and A, czyli taki odcinek Geek Factor News na żywo. Obiecuję, że to się wydarzy niebawem. Myślę, że za dwa tygodnie nie, bo za dwa tygodnie będę na PortalConie, właściwie będę wracał z PortalConu, będę dosyć zmęczony pewnie. Ale niewykluczone, że za tydzień w takim razie. Za tydzień niewykluczone, że się pojawi odcinek na żywo. No ale teraz tak, po kolei. W tym momencie na wspieraczkach żadnym crowdfundingu nic ciekawego się nie dzieje, o czym chciałbym powiedzieć. Niebawem ma wystartować co prawda Phalanx z Rocketmanem Martina Wallace'a, ale na razie nic akurat co teraz miałoby się dziać, nic takiego, co by zwróciło moją uwagę, nie znalazłem. Jeśli chodzi o gry, które trzeba do, do, do recenzji, no to od ostatniego materiału oczywiście, no to tutaj się trochę zaczęło dziać. Pojawił się Harry Potter Hogwarts Battle, już w to trochę pograliśmy i powiem Wam tak, dla mnie jest to gra, która dla fanów serii filmów Harry Potter to jest konkretnie, mam nawet na myśli konkretnie filmów, a nie koniecznie książek, tak, bo yy, na pudełku, na kartach i na różnych poszczególnych elementach mamy kadry z filmów yy, i jakby myślę, że, no mówię, no fani książek no może nie znajdą tutaj wszystkich elementów, które znają, znają z książek, no bo wiadomo, adaptacje są zawsze wersjami okrojonymi. Natomiast muszę powiedzieć, bawimy się w to świetnie. Jeszcze nie doszliśmy do takich tych najbardziej zaawansowanych scenariuszy, bo to jest kolejna rzecz, którą, fajnie, którą fajnie ta gra robi. On tam awansujemy, tam zaczynamy od pierwszego scenariusza, który jest bardzo prosty i tam po kolei dodajemy nowe rzeczy, które nam utrudniają. I to jest fajny system, jakby i naprawdę ja to ciągle uważam, że to jest dla mnie taki Aeon's End Light. Tak, na zasadzie kooperacyjnie przeciwko jakimś nemezis, jakimś wrogom, którzy nas atakują, a właściwie miejsce dla nas ważne, nie? Więc mi się tak mocno kojarzy z Aeon's End. Oprócz tego przyszła bardzo ładna gra, którą je, której jeszcze nawet chyba nie, wypchła, nie rozpakowałem tak w pełni. Everdell. Bardzo mocno wyczekiwana gra, bardzo ładna gra. Dużo dobrego u niej słyszałem, ale też słyszałem parę zarzutów, więc jestem ciekawy, jak koniec końców mi się spodoba Everdell i Harry Potter, gry, na który, które czekałem, które cieszę się... Gród, wyjdź. Które cieszę się, że w końcu mam. E, ale tutaj jeszcze chciałem o jednej rzeczy powiedzieć, ponieważ jak wiecie, mamy, e, jest, mamy, jesteśmy obecni na Patronite i nasi patrowi, patroni na super tajnej, super fajnej grupie e, na Facebooku e, co sześć tygodni głosują, a właściwie co materiał, tak, głosujemy, na, wybieramy w drodze w, poprzez ankietę materiał na topkę i materiał do zrecenzowania, tak, czyli jakąś grę, o której, której albo zrobię wideoinstrukcję, albo zrobię recenzję z omówieniem zasad, takim ogólnym, nie taką szczegółową wideoinstrukcję. No i tak jest materiał sześć tygodni i potem się nowy, i, co, i jak jest materiał, ogłaszamy ankietę, dzięki której mamy wybrać nowy materiał. Ja mam sześć tygodni, żeby materiał, który wygra ankietę, zrobić.
I w ten sp-, i o tak samo robimy z topką, tak? No więc top, topki na razie zawiesiliśmy, bo przez to, że jest początek roku, koniec roku, no to i tak dużo topek na kanale będzie. Em, w tym tygodniu będzie fajna, top, top dziesięć gier dwa tysiące dziewiętnaście i chyba w weekend będzie top dziesięć oczekiwanych filmów dwa tysiące dwudziestego, ale tego nie wiem. E, natomiast jeśli chodzi o grę, to w ostatniej ankiecie patroni wybrali, e, żebym zrobił recenzję i zasady, e, omówił ogólnie gry Prêt-à-Porter trzecia edycja. Od razu mówię, nie grałem w wersję poprzednią, tak? Więc jakby nie, nie będę w stanie się podczas tego materiału odnosić do wersji poprzedniej, ale ten materiał jest w drodze, dopiero w tym tygodniu tak naprawdę ją sobie ogram, więc niestety, yy, no, materiał się spodziewajcie dopiero gdzieś w okolicach Portalkonu swoją drogą właśnie, tak, tak sobie w kalendarzu mam wpisane. E, więc musicie mi trochę czasu dać, no ale będziemy w to niedługo grali, ponieważ to właśnie wybrali moi patroni. Tak, żeby było i Geek Factor Geeks i wszystkie gry, żeby było widać. Więc teraz mniej więcej wiecie, co obecnie jest tutaj wałkowane u nas, yy, czego się możemy spodziewać niebawem, yy, więc to wszystko, jeśli chodzi o newsy, przechodzimy do, yy, znaczy to wszystko, jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne, przechodzimy do newsów. Moi drodzy, newsy filmowe. Słuchajcie, zaczynam od newsów filmowych i telewizyjnych, tak, czyli rzeczy, które przez ostatnie tygodnie zwróciły moją uwagę, czyli od ostatniego nakręcenia Geek Factor News, aczkolwiek dużo wydarzyło się w tym tygodniu, a dwie rzeczy, o których powiem, wydarzyły się konkretnie dzisiaj. Wręcz bym o nich nie powiedział, gdyby nie to, że ten materiał kręcę późno. Chciałem ten materiał kręcić z samego rana, a muszę go kręcić niestety pod wieczór, w poniedziałek, yy, trzynastego stycznia. A, i, dla, i normalnie bym to przegapił, znaczy przegapiłbym to, powiedziałbym o tym w kolejnym odcinku Geek Factor News, no ale że mówię, poleciał cały dzień, to akurat się dwie fajne rzeczy zaczęły wydarzyć. Przede wszystkim nominacje do Oscarów zostały ogłoszone. Nie chcę przechodzić przez nie wszystkie, nie chcę jakoś ich szczególnie komentować, bo powiem szczerze, niespecjalnie mnie to zaskoczyło. Jeżeli ktokolwiek choć, jeżeli ludzie, ktoś się choć troszkę interesuje, e, jakie filmy są już nagradzane na innych ceremoniach, e, e, jakie filmy zdobywają po-, bardzo pozytywne recenzje i tak dalej, no to raczej wśród nominacji do Oscarów nic specjalnego nie zaskoczy, tak? Nie zaskoczy fakt, że do najlepszego, y, obrazu mamy, najlepszego filmu mamy takie nominacje jak Joker, Jojo Rabbit, Marriage Story, bardzo dobry, piękny film na Netflixie, Once Upon a Time in Hollywood tysiąc dziewięćset siedemnaście, który muszę zobaczyć, że do, jeśli chodzi o reżyserów, to mamy Sama Mendesa, Martina Scorsese, Todda Phillipsa, e, Bong Joon-ho za tego, za Parasite, który też muszę zobaczyć koniecznie, do najlepszego aktora, tak, Jonathan Joaquin Phoenix, no to wszystko jest jakby normalne. Zaskoczyła mnie trochę, że Sk-, Sk-, Scarlett Johansson ma zarówno jako najlepsza aktorka i najlepsza aktorka drugoplanowa. Nie widziałem Jojo Rabbit, więc jeszcze się nie wypowiem co do jej kreacji w tym filmie, no ale nie widziałem, żeby ona tam była gdzieś wymieniana, jak, że to będzie takie prawdopodobne. Natomiast hej, super, bardzo fajny wyczyn, żeby być w jednym roku nominowanym i za dro-, rolę drugoplanową, i za rolę pierwszoplanową, więc brawa dla niej, ja ją bardzo lubię. To, co zwróciło moją uwagę oczywiście, co zwróciło uwagę wszystkich, mam wrażenie, Polaków dzisiaj, to jest oczywiście nominacja do Oscara dla filmu Boże Ciało Jana Komasy w kategorii najlepszy film nieanglojęzyczny.
Duże, duże, duże brawa. I mówię to jako osoba, która jeszcze <laughs> filmu, filmu nie widziała. Bardzo przepraszam, jeżeli Jan Komasa albo ktokolwiek odpowiedzialny za produkcję tego filmu to ogląda, mam nadzieję, że nie, pewnie nie, ale jeżeli, to najmocniej przepraszam, totalnie przegapiłem ten moment, jak ten film był w kinie, ale mam teraz dwie opcje, bo zobaczyłem, że teraz jest wyświetlany w takim jednym kinie studyjnym u nas w Gdańsku przez tydzień najbliższy, więc spróbujemy z Basią na to pójść, a jeżeli nie, no to poczekam do dwudziestego, dwudziestego szóstego lutego, jest chyba zaplanowana premiera na Blu-ray i wtedy chcę to obejrzeć, ponieważ no już podjąłem decyzję, no nie ma opcji, żebym zrobił listę top dziesięć filmów dwa tysiące dziewiętnaście bez obejrzenia filmu Boże Ciało, no bo coś czuję, że ten film miałby szansę, widziałem trailer, bardzo mi się podobał, słyszałem fenomenalne rzeczy od ludzi, których, na których zdaniu polegam, więc no to jest jeden z tych filmów, których chcę obejrzeć, tak? Nie chcę robić top dziesięć filmów bez obejrzenia tego filmu. E, więc za to duże brawa. Kolejna druga rzecz, która się dzisiaj wydarzyła, <laughs> taki trochę skok gatunkowy, przed chwilą mówiliśmy o Boże Ciało, teraz mówimy o Morbiusie. Dokładnie Morbius, czyli e, słynny e, czarny charakter ze świata Spidermana, doczekał się swojego solo filmu, a dzisiaj zobaczyliśmy trailer. I trailer wygląda tak, że to oglądam i tak sobie myślę, tak dokładnie tak sobie siedzę i tak oglądam trailer i tak okej, okej. I nagle jest ta ostatnia scena w trailerze i ja robię okej, muszę to zobaczyć jak najszybciej. Oczywiście to, ta ostatnia scena jest taka, tak zrobiona właśnie, żeby taki efekt wywołać. Ja od razu potem sobie przypominam parę rzeczy, więc i entuzjazm mój odpowiednio chłodnie. E, mianowicie e, chłodzi się, studzi się. Mam na, mam na myśli takie rzeczy jak fakt, że reżyserem jest Daniel Espinosa, który nie jest jakby znany z super mądrych, wybitnych, ambitnych filmów. E, I to mam na myśli nawet w gatunku kina rozrywkowego. Żadnego specjalnie wybitnego filmu rozrywkowego nigdy nie zrobił. Scenarzyści mają popełnionych parę takich filmów, już nawet zapomniałem, jakie to były, ale to mocno, mocno, właściwie mogę to zobaczyć. Um, e, Bogowie Egiptu, Last Witch Hunter z Vinem Dieselem, to są więc filmu, filmy, na, do których scenariusze napisali scenarzyści właśnie filmu Morbius, więc jest dużo powodów do, dużo powodów do obaw. Nawet powiem szczerze, obecność Jareda Leto, który jest jakby nie było laureatem Oscara, nie jest dla mnie wcale niczym uspokajającym. Natomiast mówię, no ta końcówka w trailerze i ogólnie klimat trailera mi się podobał, więc no miejmy nadzieję, że coś z tego dobrego wyjdzie, bo chciałbym, żeby coś z tego dobrego wyszło, bo e, mówię, jest, jest tu spory potencjał. E, dalej, słuchajcie, a propos, jak już jesteśmy w sferze komiksów, potwierdziło się, Colin Farrell zagra w najnowszym Batmanie, który już zaczęli, zaczęli kręcić i w tym najnowszym Batmanie Colin Farrell zagra Pingwina. To już jest potwierdzone info, więc no Czekam, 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 więc no chyba to nie będzie spoiler, jak Wam powiem, że to jak... Bo w tym dosłownie jutro kręcimy top dziesięć oczekiwanych filmów dwa tysiące dwudziestego, więc myślę, że jak za rok będziemy kręcić top dziesięć film, oczekiwanych filmów dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to od razu Wam mówię, na pierwszym miejscu raczej będzie The Batman. E, więc e, tak, Colin Farrell jako Pingwin, bardzo mnie to cieszy. E, kolejna news, kolejny news, No Time to Die, czyli najnowszy film zero zero siedem. E, czekam na niego bardzo i to bardzo, bardzo, bardzo z dwóch powodów. E, do niedawna z jednego. E, tym jednym powodem e, było to, że jest, jest potwierdzone, że będzie to ostatni film z Danielem Craigiem w roli głównej. I teraz zastanawiam się, czy oni na przykład po, po odważą się na taki dramatyczny zabieg, jak na przykład uśmiercenie Jamesa Bonda odtwarzanego przez Daniela Craiga. Nie wiem, ale byłoby to coś ciekawego. Natomiast druga rzecz jest taka, że niedawno właśnie padła wiadomość, że muzykę do tego ostatniego Bonda będzie komponował nikt inny jak mój ulubiony Hans Zimmer. Hans Zimmer jest genialnym kompozytorem, słucham jego muzyki w pracy, słucham jego muzyki w samochodzie. Byliśmy na jego koncercie dwa razy, jak był u nas w Sopocie, w Gdańsku, no Gdańsk, Sopot, Ergo Arena. E, fenomenalny kompozytor, fenomenalną muzykę robi i no my, to, to nie mogę się tego doczekać, po prostu ten motyw Bonda w wykonaniu Zimmera to może być kiepskie, nie powiem, że nie, bo Zimmer ma też w swoim portfolio takie momenty, gdzie lekko go ponosiło, na przykład The Amazing Spider-Man dwa, ale no jednak większość ma udanych, więc jestem ciekawy, co z tego będzie. E, dalej, Thor, The Love and Thunder, czyli czwarta część Thora, ponownie w reżyserii Taiki Waititi, co no, kompletnie nikogo nie dziwi. E, wszyscy na to czekamy, wiadomo, tak, Jane Foster powróci, będzie Thorem, czyli idziemy z tym, z tą, z tym fabuł-, z tą wątkiem z komiksów, który jest bardzo ciekawy. Dużo, yy, jakby, no, nie czytałem tego w komiksach, tego wątku, nie czytałem żadnego komiksu o Thorze nigdy, natomiast e, przeczytałem streszczenie tego wątku, co tam się działo, co tam chodziło i powiem szczerze, że to jest kapitalna historia, naprawdę, jak to czytałem, to mówię, wow, to jest faktycznie dobra historia i to może, i w sumie Taika Waititi jest bardzo, bardzo, bardzo odpowiednią osobą, żeby zrobić z tego dobry film. Więc czekam, a teraz okazało się, że no, e, negocjacje są prowadzone z Christianem Bale'em, żeby zagrał w tym filmie. Nie jest to jeszcze potwierdzone, to jest jeszcze na etapie negocjacji, ale są to na tyle zaawansowane negocjacje, że ktoś pozwolił, żeby ta wiadomość po-, poszła w świat. Wyobrażam sobie, że to będzie jakiś czarny charakter, tam były jakieś, jakaś nazwa jakiejś postaci padła, ale nie zarejestrowałem tego nawet, bo mówię, to są spekulacje, więc wolę się nie przywiązywać do tego pomysłu, ale no to byłoby coś pięknego. To byłoby coś pięknego. Christian Bale jako czarny charakter w filmie Thor Love and Thunder.
Błagam, więcej. E, jeśli chodzi o sequele znanych filmów o superbohaterach, e, smutna wiadomość z kolei. Doctor Strange dwa. Owszem, powstaje, będzie, ale reżyser pierwszej części, czyli Scott Derrickson, musiał zrezygnować. E, takie wypuścił oświadczenie, że niestety creative differences, tak, czyli nie dogadaliśmy się tam na jakiejś płaszczyźnie, papa, no hard feelings, nie ma mnie. Powiem Wam tak, e, jakkolwiek szkoda, uważam, że Doctor Strange był bardzo dobrym filmem, tak nie jest to James Gunn, nie jest to Taika Waititi, nie są to bracia Russo, nie jest to Joss Whedon, nie jest to Jon Favreau. Jakby jego stratę ja jestem w stanie przeboleć. On, on zrobił bardzo dobrą robotę przy Doktorze Strange, proszę nie zrozumcie mnie źle. Ale nie było to na nic takiego, co ja bym stwierdził, kurde, z innym reżyserem ja bym się obawiał, tak? To jest to, co jak, jak na przykład James Gunn został zwolniony przed na jakiś czas z pozycji, ze stanowiska reżysera trzeciej części Guardians of the Galaxy. Ja się autentycznie bałem, bo James Gunn ma ten taki swój magic touch i to widać. To samo z Taiką Waititi, jakby no, trudno to wyjaśnić. I to może być bardzo subiektywne, może wy się z tym kompletnie nie zgadzacie, może dla was Scott Derrickson jest świetnym reżyserem i to jest kompletna załamka, że teraz on nie będzie reżyserował drugiej części Doktora Strange, ale, e, jeżeli, ale dla mnie osobiście po prostu nie. To było bardzo kompetentnie zrealizowane, ale myślę, że znajdzie się jakiś reżyser, który ten świat Doktora Strange'a przedstawi w jakiś fajny sposób. E, mają w tym filmie e, pójść w stronę horroru, z tego co wiem, więc czemu nie James Wan, który ma doświadczenie, jeśli chodzi o horrory, zrobił świetne Insidious, świetnie, świetne The Conjuring i ma doświadczenie, jeśli chodzi o filmy o superbohaterach, bo zrobił świetnego Aquamana. James Wan byłby moim zdaniem kapitalnym wyborem, no ale e, wejdźmy na chwilę do świata e, seriali. E, Lucyfer, czyli e, słynny <laughs> Słynny diabeł. E, słynny serial na Netflixie. W tym momencie wiemy, wiecie, że będzie piąty sezon. Będzie wiadomo też, że piąty sezon będzie ostatnim sezonem. I właśnie się okazało, że w piątym sezonie w końcu pojawi się Bóg, postać Boga. E, I dowiedzieliśmy się już, kto go zagra. Dennis Haysbert. Uważam, że to jest kapitalny pomysł, bo ja, jeżeli oglądaliście, tak jak ja, dwadzieścia cztery, w sensie ten serial z Kieferem Sutherlandem przez dwadzieścia cztery godziny, to było po polsku, oglądaliście tam pierwsze dwa, trzy sezony, wiecie, że Dennis Haysbert jest, czy on był w pierwszym, drugim? Był na pewno w pierwszym, był w drugim, w czwartym był chyba przez chwilę i potem, no dobra. E, w każdym razie, e, ja pamiętam, no wiadomo, teraz jak ktoś myśli o Bogu i jak miałby być ten Bóg odtwarzany przez kogoś, to wszystkim oczywiście do głowy przychodzi Morgan Freeman, który zagrał to bezbłędnie w Bruce'ie Wszechmogącym i jeszcze ten jego głos, który do tego wszystkiego idealnie pasuje. Ale ja wam powiem szczerze, Dennis Haysbert jest dla mnie, może z tego zrobić coś równie dobrego. Tutaj może ewentualnie go tylko zawieść scenariusz. Natomiast ja Dennisa Haysberta bardzo lubię. Uważam, że jako prezydent w tym serialu był po prostu genialny.
I dla mnie to jest świetna opcja, więc nie mogę się doczekać tych potyczek słownych, które na pewno będzie sporo pomiędzy Lucyferem i Bogiem. To może być dobry ostatni sezon całkiem spoko serialu. Takie moje zdanie. No i dalej, słuchajcie, jak już jesteśmy przy serialach, Fargo. W końcu możemy zobaczyć czwarty trailer do czwartego sezonu. I powiem Wam tak, jakkolwiek jestem fanem wielu aktorów, którzy w tym filmie zagrają głównie, w tym sezonie zagrają głównie Chrisa Rocka i Timothy'ego Olyphanta, tak trailer o tyle ostudził mój zapał, że nie jestem jakby fanem filmów z tej epoki. Znaczy ja je lubię, ale to nie jest tak, że prohibicja, te wszystkie klimaty, między, stan międzywojenny, okołowojenny, jakieś tak, nie wiem, no, no nie mówię nie, ale powiem, to co zobaczyłem na razie w trailerze, to to, że to co dotychczas czyniło serial Fargo świetnym, czyli poczucie humoru i dosyć e, <laughs> balansujące na ostrzu noża różne sytuacje pomiędzy bohaterami, to wszystko widzimy już w trailerze, więc myślę, że możemy być spokojni o jakość czwartego sezonu w porównaniu do poprzednich sezonów. Ale mówię, no dla mnie ta epoka nie jest taką moją ulubioną epoką, ale no mimo wszystko ja to obejrzę, bo to jest Fargo, to jest moje ukochane Fargo. E, I dalej, co my tu e, mamy? E, Locke and Key. A, Locke and Key. Trailer do Locke and Key Netflixa. E, k, powiem tak, no ja... No wygląda ciekawie, jest to Netflix. E, dużo dobrego słyszałem o materiale źródłowym, ale materiału źródłowego, źródłowym, materiale źródłowym, ale materiału źródłowego nie znam, nie czytałem niestety. E, obejrzę to, z chęcią to obejrzę, zresztą tylko już niedługo, bo to już koniec lutego, więc za chwilę będzie okazja to obejrzeć. Obejrzę to na świeżo, do tego czasu nie będę miał, e, do premiery nie będę miał czasu niestety to przeczy- tego przeczytać, więc podejdę do tego na świeżo, może nakręcę materiał o tym, jak mi się to podobało, koniec końców, ale e, no... Mówię, naprawdę staram się nie patrzeć po trailerach aż tak bardzo, ale no więc dlatego mówię, zwłaszcza bez nie znając materiału źródłowego, na razie mogę powiedzieć, że jestem zaintrygowany. E, słuchajcie, tyle jeśli chodzi o newsy, przechodzimy do Q and A. Q and A, moi drodzy, czyli miejsce, gdzie my możemy sobie porozmawiać. Wy zadajecie nam pytania, my na nie odpowiadamy w najbliższym odcinku Geek Factor News, e, tym takim odcinku Geek Factor News. Jak na razie w tym tygodniu mamy mało pytań, więc myślę, że poradzimy sobie z tematem w miarę szybko. E, tutaj Paweł Trojan, witaj Pawle, pyta odnośnie tego tematu, który tam wałkowałem, tam był wałkowany ostatnio na Geek Factor News, czyli koloru skóry aktorów versus postaci w filmach versus tych samych postaci w innych wersjach albo w pierwowzorach i tak dalej, i tak dalej. E, tutaj generalnie ma problem taki, że Tutaj było pytanie, co uważasz o wstawianiu czarnych aktorów w roli postaci historycznych o białym kolorze skóry? Znaczy dla mnie to, to jest jakby jasna granica, nie? Jeśli chodzi o adaptację czegoś, co jest fikcją, co jest zwłaszcza jak mówimy o świecie superbohaterów, jak mówimy o świecie fantasy, to jakby kolor skóry nie ma dla mnie żadnego znaczenia. To jest na zasadzie, to jest twoja adaptacja, to jest twoja wizja, dobierasz sobie do tego takich aktorów, jakie ci pasują i jakby no tyle. Ja będę oceniał ciebie na podstawie tego, czy postać jest dobrze zagrana, czy yy, fabuła ma sens, czy dobrze się to ogląda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kolor skóry jest wtedy pomijalny dla mnie. E, natomiast jeżeli mówimy o adaptacji, no historii, tak, i postaci historycznych, no to jest to absurd. No, no, no nie, no, no jakby odtwarzasz jakąś postać, no to robisz ją tak, jak ona wygląda, no Boże, no to jest normalne, no. To jest tak jak ten film Bombshell, który teraz był w kinach i tam na przykład przegięli już, bo wzięli Charlize Theron do roli Megyn Kelly i niepotrzebnie tam dorabiali trochę chyba podbródek czy kości policzkowe, żeby wyglądała jeszcze bardziej jak Megyn Kelly, Kelly, ale nie trzeba było, no Megyn Kelly jest wysoką, e, atrakcyjną blondynką, Charlize Theron jest wysoką, atrakcyjną blondynką, nie wiem po co tam musieli to jeszcze jakoś specjalnie podkręcać, że tak powiem. No ale wiecie, o co mi chodzi, tak, no Boże, no jest jakaś postać, no to film historyczna wyglądała tak, no to na filmie czy gdzieś tam powinna wyglądać tak. No to jakby tutaj tyle, tak, to, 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 to wszystko, co mam do powiedzenia w tym temacie. E, Łukasz, co się osta- udało ostatnio w ciągu trzech ostatnich, takie podsumowanie prosisz, tak? Co się udało zakupić, jako na przykład pytasz się jako patron. E, no generalnie kasa z Patronite w tej chwili leci bardziej pod utrzymanie Geek Factor, takie, że no to jest po prostu spłacanie rat za drugą kamerę, którą kupiliśmy od startu Patronite, za drugiego Zooma, którego kupiliśmy od startu Patronite, za monitor, który musiałem wymienić od startu Patronite, za sprzęt, za statyw, za sprzęt w sensie z lampy, teraz miałem akurat na myśli żarówki, um, e, więc tego trochę było, licencje do programu, no generalnie na tego typu wydatki w tej chwili gry, prawda, yy, takie rzeczy. W Sober Movember czterysta złotych przeznaczyłem na akcję, Sober, na akcję Fundacji Kapitan Światełko, e, więc głównie tak, no jeśli chodzi o promocję taką na przykład na Facebooku, to jeszcze na to pieniędzy nie zaczęliśmy wydawać, planujemy to zrobić w tym roku z kolei. Jeśli chodzi o statystyki, no to słuchajcie, tutaj mam statystyki, e, na przykład e, widzów przyszło tysiąc osiemset subskrybentów w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Najpopularniejszym filmem było szokujące top dziesięć gier roku dwa tysiące osiemnastego. E, pytasz mnie, który film, z którego filmu jestem najbardziej dumny, e, który uważam za najlepszy. Nie mam. Podobało, podobała mi się seria podcastów z szafą, gdzie rozmawialiśmy o tworzeniu gier planszowych, bo to widziałem się i ludziom podobało, fajnie nam się o tym te, te materiały nagrywało, więc naprawdę to, to, to mi się podobało. No to było, to, to, to mi się tak teraz nasuwa.
No ja lubię kręcić te topki takie podsumowujące, więc właśnie te topki z początku roku, gdzie z Basią podsumowaliśmy seriale, z Magotem gry, z Magotem o filmach rozmawialiśmy, potem z Basią i z Magotem o filmach. Te rzeczy, no takim też bardzo ważnym momentem był oczywiście start samego Patronite dla nas w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Ile filmów się udało nagrać, nie jestem w stanie tego zliczyć. Jest, znaczy mógłbym to zliczyć, ale akurat te, tego zapomniałem. No dużo, tak około dwa trzy tygodniowo wychodziło, a czasami więcej. No sporo z tego wyszło. Aczkolwiek y, przyrost subskrybentów z, y, powolniał. W dwa tysiące osiemnastym mieliśmy dwa tysiące nowych subskrybentów, w dwa tysiące dziewiętnastym mamy tysiąc osiemset nowych subskrybentów, więc jest troszkę, spowolniło się tempo wzrostu, czym ja planuję się zająć w tym roku, żeby to z powrotem podkręcić do góry, no ale wszystko po kolei. Czy zaległy grudniowy odcinek Geek Factor Live, który nie odbył się, bo coś tam, coś tam, jest szansa nadrobienia? Nie wiem, czy jest szansa nadrobienia, na pewno będziemy robić Geek Factor News Live, prawda? To absolutnie się o to nie obawiajcie. Coraz bardziej jako fan, patron, widz odczuwam brak nie tyle Magoty, co osoba, osoby drugiej osoby współprowadzącej. Yy, Łukasz, jakby w stu procentach Cię rozumiem, spodziewaliśmy się, że taki może być efekt odejścia Magota z Geek Factory, domyślaliśmy się, że tak może być, że ludzie właśnie jakby, że to, co ludzie lubili w naszych materiałach, to było to, że było dużo materiałów, gdzie była taka, gdzie były dwie osoby, które wymieniały się swoimi poglądami i to jest zawsze ciekawsze niż jak mówi jedna osoba. Byliśmy tego świadomi. No niestety, Basia nie jest w stanie mi towarzyszyć tak często, jak robiła, jak robił to Maggot i Basia razem wzięci, jak jeszcze Maggot był na Geek Factor. Um, więc jakby no, no to to jest, może, może to jest powód spowolnionego przyrostu widzów na subskrypcji, subskrybentów na Geek Factor, nie wiem. Um, nie jest to jednak takie proste zrobienie drugiego współprowadzącego, bo żeby działać przy Geek Factor, to to wymaga in-, sporej inwestycji czasowej. Inwestycji czasowej, yy, Geek Factor wymaga inwestycji czasowej, tak? I teraz jakby też jakby kwestia z Magotem była taka, że to nie jest tak, że myśmy się poznali po powstaniu Geek Factor i stwierdziliśmy, dobra, to spróbujmy zarobić to jakby, nie wiem, ja, za-, ja założyłem Geek Factor, a Maggot gdzieś tam później go poznałem i stwierdziliśmy, a może dołączy do ekipy. Nie, to było tak, że myśmy znaliśmy i przyjaźniliśmy długo, zanim powstał Geek Factor, tak? I jakby siłą rzeczy, więc to, co widzieliście na ekranie, ta chemia, nazwijmy to, to nie było nic wymuszonego, to nie było nic wytrenowanego, to było naturalne, bo to było coś, co myśmy po prostu mieli jako przyjaciele w prawdziwym życiu. Um, więc jakby, więc żeby uzyskać to, to bym musiał mieć kogoś innego, kto jest moim przyjacielem na takim poziomie jak Maggot, żeby z nim coś takiego robić. A wśród takich moich przyjaciół, których takich mam, to wiem, że żaden był takim zainteres-, nie byłby zainteresowaniem współprowadzeniem kanału na, na YouTube. No po prostu wiem, bo ich znam. A z kolei wśród kolegów albo nowych osób, żeby wciągnąć ich to, to ja powiem szczerze, bym się bał, bo ja wiem, że były jakieś tam podchody, były jakieś próby i tak dalej, ale to się zawsze kończyło na takim, i, i też to widziałem na innych kanałach czasami, że to się zawsze kończyło takim bardzo słomianym zapałem. Że niby ktoś się pojawiał, miał ktoś być, nagle ten ktoś znikał, bo coś tam. No bo To, to może tak być i, i, i jakby ja bym się, ja po prostu nie chciałbym czegoś takiego robić, że myślę, że o, będę miał kogoś, kto będzie mi w stanie pomóc, trochę mnie odciąży, a za trzy cztery miesiące ten ktoś nagle zniknie i ja jestem w punkcie zero. To ja wolę po prostu sobie tej nadziei nie robić, wolę, wolę wziąć to po prostu wszystko na siebie, kontro-, mieć stuprocentową kontrolę nad tym, co się dzieje, zapraszać ludzi, Magota między innymi do gościnnych występów i tyle. I mieć nadzieję, że jakoś moja osoba będzie wystarczająca na tyle dla różnych nowych widzów i stałych widzów, żeby po prostu przy kanale zostać. To jest jedyne, co ja mogę zrobić. Mogę dać z siebie najwięcej i liczyć na to, że to wystarczy dla niektórych, tak? Eee, no tak, ja wiem, że było ciekawie, jakby drugi współprowadzący, ale znalezienie nowego współprowadzącego w tym momencie to jest zbyt ryzykowny zabieg jak dla mnie i mówię, to jest coś, co tak jak było w przypadku Magota, musiałoby się wydarzyć naturalnie, a po prostu nie widzę na to w tym momencie realnie szans. To się może zmienić, nie mówię, że nie, ale na chwilę obecną nie widzę na to realnie szans. I ostatnie pytanie od Ciebie, Łukasz. Yy, czy maggot ma, maggot ma Twoim zdaniem Kaczmar szansę pojawić się na kanale Geek Factor jako gość jednej z topek podsumowujących dwa tysiące dziewiętnaście lat? Ciekaw jestem jego topki najlepszych filmów, ale nie tylko tych kinach, ale również na Netflixie. Maggot będzie w topce dziesięć filmów dwa tysiące dziewiętnaście, będzie też w topce filmów... Yy... No nie, dobra, nic więcej nie powiem, w jakiej topce będzie. Maggot pojawi się jeszcze na kanale i to myślę pojawi się w miarę niedługo. Na pewno pojawi się na top dziesięć filmów dwa tysiące dziewiętnaście. To wszystko. Macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach, odpowiem na nie w kolejnym odcinku. Póki co bardzo Wam dziękuję i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!